Jezus widział. A,
Nie mów, ty głupi, ty!
<laughs>
Przestraszyłam się, masz świniaka za karę.
Nie boję się świniaków. To nie wiem, to nawet nie jest straszny potwór, ja nie wiem, jak można się bać w ogóle tego.
W ogóle, zwłaszcza w tej bajce, nie?
<coughs>
Naprawdę, w ogóle.
Ja tej bajki
Wiesz, że najprostsze rzeczy są najstraszniejsze, wiesz o tym?
już nawet nie pamiętam.
Ja pamiętam, bo to była trauma, to dlatego ją pamiętam. Jezu Kościół, rozumiesz to?
Jezus, Kościół, rozumiesz to?
<laughs>
Ta Jezus, taka sytuacja. Ola, co się dzieje z tobą?
Agata!
Czy ty jesteś nienormalna?
Ola mnie szura pazurami tutaj.
Chcesz, żebym zawału dostał? <coughs>
O to chodzi.
I wchodziłem przez kolejne drzwi.
Boże, Marychę mieli, widziałeś?
<laughs> Nie chcę dziennika ojca Jeremiacha czytać.
Księdza Marychę.
Dziennik ojca Mesajacha.
Ta muzyka mnie przerasta.
Mnie przerasta.
Misiu! To jest ten, pedober. Ej, tam coś jest. Czekaj, bo
Zawsze musi być jakiś misiu.
Tu tam stoi. Nie, to krzyż. Ze świnią, ty.
Czy oni są nienormalni?
Jezu, mamo!
Czy ty... <laughs>
Głupia!
Haha, Ola, aż tutaj nie mogę normalnie.
Bo się tak przestraszyłam, bo ja tu patrzę. Kurde lole, no.
<coughs> Patrz, Ola, to jest piec, można w piecu napalić. Ale nie...
Ja chciałam w ogóle tak cichaczem podejść.
Jezu, nie!
Książką taką tą Avonu, tak? To tak zapurgotać tym.
Nie.
Za co zrobić?
Tak zapurgotać tą gazetą.
Nie, bo ty byś, ja wtedy strasznie bym się załamała. Psychicznie.
Czy to jest Jezus grający na gitarze, a nie on trzyma krzyż?
Na gitarze. No bo to nie jest wcale takie, wiesz, śmieszne, nie?
No właśnie. To nie jest takie wcale, wiesz, śmieszne. Kurde.
Nie nabijaj się. Kurde, mamo. Agatkę podchodziła.
Ola, przestań nawijać nie na temat. My nagrywamy, jeszcze 5 minut, spokojnie, jeszcze 2 minuty.
No wytniesz to.
Nie, nie będę wycinał wszystkiego, wiesz jak się niefajnie wycina? To nie działa. Bo no, cały czas.
Ujmuję.
Ja nie będę nic wycinał, bo nie lubię wycinać. O co tu chodzi z tymi drzwiami? Ty, tu jest jakiś bóg.
Tupanie nie tak. No ale musisz się czymś innym zająć, a nie, że już kurde, już 4 minuty jest, więc.
Ale ja nie widzę tu innej opcji niż ten piec.
A może musisz coś wziąć, żeby ten piec otworzyć?
Tu nie ma w tej grze nic do wzięcia, to nie jest jedynka.
Jezu. To nie wiem. Przykro. Chłopak.
Mhm, to jest łopata. Dobra, ja nie wiem, słuchaj, pójdziemy na razie, może górą jakoś do siebie. Nie wiem, na razie się cofnę.
Ej, a już dopiero się skapnęłam, że już muzyka nie gra.
No. Nie gra, nie gra.
Kurde, grać w gry to jest naprawdę masakra. Oglądać horrory to jeszcze mogę, tak. Ale grać w gry to jest najgorsze.
Stąd przyszliśmy, ja wiem o tym, ale wolałem się cofnąć naprawdę. Niby te puzzle są bardzo łatwe, ale kurde, długo jest szukania, żeby coś ogarnąć.
Rozkmina życie.
Tędy może pójdę.
No. Może tędy byłeś, bo ja już nie wiem, jak się gubię w tym, nie? Naprawdę.
Tu nie byłem.
Nie? Bo tam wszędzie mają te same, wiesz, roślinki kolejne.
Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel, of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind.
Wieża Babel? No i dobra. Dobra, słuchajcie, pomału będziemy kończyć ten odcinek. Podejrzewam, że właśnie teraz się odblokował piec. No, zawsze tak działa. Trzeba coś ogarnąć najpierw, żeby się skrypt inny uruchomił. Pierdolamento.
Na tym ołtarzu to kolejne się zobaczy. Nic.
Nie.
Ołtarz świni. Tak powinieneś nazwać odcinek, bo było tak dramatyczne.
Świński ołtarz.
No.
Ja klikaj na wszystko, nie? Standardowa po prostu rozkmina.
Tak jak ja w tych wszystkich grach, to trzeba wyjść z pomieszczenia.
No, wszystko klikasz wszędzie i...
Klikam wszędzie.
Każdy głupi tak robi. Nie przejmuj się.
Ty też tak robiłeś swego czasu.
<laughs> Ja wiem.
Rodzinne.
Wow.
Co?
Słyszałaś to.
Nie?
Nie?
Nie. Mój głos jak zadrżał. Gdzie ty się flajasz?
Ty, coś mi tu bardzo nie pasuje, ty.
Dlaczego?
No kuźwa, słyszałem takie...
Jezu.
Czemu takie czerwone się wszystko zrobiło?
No głupi jesteś, te zasłony tylko są czerwone, się zrobiły czerwone, były już w sensie.
Mhm. I czemu słyszałem taki metaliczny dźwięk?
Dobra.
Jakby coś się przesuwało. Tu tkwi gdzieś tajemnica. 27 minut to nagrywamy. Wiesz, jak ja będę miał problem, żeby to obrobić?
Pomogę ci.
A, ja, że co, że jak?
Nie wiem ja.
Szukajmy, a znajdziemy, Ola.
Bo te ogarnięcia są ciężarówką.
Ty, ale metaliczny dźwięk. Czekaj, metaliczny dźwięk, Ola, Ola, metaliczny dźwięk, metaliczny dźwięk.
Jakiś krzyż.
No, what the fuck, co ja się uparłem na ten piec?
Bo piece są podejrzane.
Dobra, słuchajcie, zrobimy inaczej. Ja w tym miejscu zakończę. Ola, bo ja w tym miejscu stanąłem, nie? Tutaj, tak? I słyszałem takie przesunięcie takie metalowe.
To brzmiało bardziej jak odgłos świni, nie jak metalowe przesunięcie, no ale...
Biblia, Biblia, Biblia. A, jumpa, yeah! Biblia, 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 Biblia.
Blie. Na bogato.
Biblia, drzwi. I tu w tym miejscu coś tam bardzo dziwnie huczy. Mruga!
Ku!
Żartowałem. To ja wyłączałem. Ola, spokojnie, to jest tylko gra.
No bo jest coś taki...
Tu w tym miejscu jest coś ważnego, podejrzewam. W tym miejscu jest coś, <clears throat> w tym miejscu jest coś bardzo ważnego, tylko ja nie mogę ogarnąć.
Krzesło. Miotło Harry'ego Pottera.
Nimbus 2000.
No.
Marihuana.
Marihuanina.
Przysłuchaj się, tutaj cały czas coś wydaje bardzo dziwne dźwięki, no brzęczy.
No ja nic nie słyszę.
<laughs> Patrz, nawet tego wstawili. Z pierwszej części. Statuetka.
Co to jest?
Świeca.
Ja myślę.
Różne Jezusy na każdą okazję.
<laughs>
Ale jestem nieogarnięty dzisiaj, nie? Ola, ale jestem nieogarnięty.
Ja też, bo ja już chcę ten kończyć, bo ja się boję.
Wow. No ja też bym chciał pomału kończyć, ale nie mogę wyłączyć, naprawdę nie mogę wyłączyć nagrywania.
I coś tak
Huczy.
zaczął, no.
Czy to jest? No jak? Jakie to mam wejść?
Uuu. Czy to jest alpaka?
Więcej niż jedno zwierzę to.
Alpaka?
Lama.
To jest twoja matka.
Ej, bo serio, ja widziałam ten pysk alpaki.
To jest świnia. O, ja się przestraszyłem lampy. O, ja walę.
Ty, ja chyba też, wiesz, bo też spojrzałam na nią i się przestraszyłam, tak niby mrugło, nie?
A kogo ona trzyma w tych rękach?
Małą świnkę.
O mój Boże, jakie to jest nienormalne. Czy ja mam odblokować wszystkie skrypty, żeby tu się coś zaczęło dziać? Naprawdę, ja nie wiem, bo ja naprawdę będę próbował wszystkiego chyba. O, trzeba będzie jakiś let's play ogarnąć, żeby zobaczyć, co dalej trzeba robić. No naprawdę, bo ja nie będę tak długo czekał z tym, co tu trzeba zrobić.
To tego nie da... Patrz to.
Ola, chyba wiemy, co trzeba zrobić. Tylko teraz, gdzie jest ten pokój i gdzie ja wyrzuciłem tą świecę. Ale ja jestem agent.
To świecę położyłeś na parapet. Wchodzę system.
I teraz się zesramy na sam koniec ze strachu, czaisz to?
<laughs>
Zostań jeszcze tutaj, bo tu musimy się pobać trochę.
Łukasz, ja już
Lewitująca świeca mówi do ciebie. Jest! Pali się ogień.
sam się zapalił, bo tak jak spadnę z krzesła.
Wow! To było fajne, czułem się jak Indiana Jones przez chwilę.
<laughs>
To lepiej zamknę, tu już się nam nie przyda to miejsce.
Jezu,
Patrz, Ola, gdzie my jesteśmy?
patrzę jak mogę.
A mówiłaś, że się nie boisz tych gier. Pamiętasz, nie? Jak mówiłaś, że się nie boisz tych... O nie!
Myliłam się.
Nie, nie!
Zamyka się? Zamknęło cię tu.
O mój Boże.
Nie wyjdzie.
O ja walę, Ola, jesteśmy zamknięci, nagrywamy 33 minuty, wiesz o tym?
Kurde.
Jestem ciekaw, ile mam miejsca na dysku jeszcze, to będzie długi odcinek.
Chcę do mojego pokoju.
Podzielę go na części. Dwa party po 15 minut, szybko je wrzucę.
O. Po 15, jak już 33 jest.
Mam nadzieję, że włączyliśmy te nagrywanie za drugim razem. Z kamerki. Chociaż wiecie co?
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear
No, nagrywa.
No i dobra, idziemy dalej. O!
O!
Oła. Ale wiecie co? Czuję taki przypływ siły, żeby iść naprzód, żeby badać to. Cóż to za używieniec?
Badać świnie.
Zgniły owoc, postrzywany z różnych części. Wątpię, by kiedykolwiek ktoś się odnalazł, ale zostawiam wam list skreślony w półmroku tego cuchnącego miejsca. Coś mrugam okiem, kurde. Nie podoba mi się to. To znaczy, że jak mruga lampa i mruga moje oko, to... O ja
Co tam się stało?
<laughs> Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Boże, tam ktoś krzyczy.
No i co ja mu poradzę? Jezus Maria, no jest...
To tam kogoś zabijają. Tam są mordercy.
Ja nie wiem, Ola, kto tam jest.
Mordercze ludzie.
A może tam jest twój ojciec?
Chyba twój. <laughs>
<laughs> Chyba twój... Prosimy o ciszę, nie powódź nie drażnić zwierzyny. Pff, ja pierwsze, co oni z tych świni robili, ty?
Obiad.
Dobra, schodzimy na dół. O Jezus! <laughs>
Ej, wyłącz to, gamoniu. Czekaj.
Co?
Nie wyłączyłeś tego?
Czego, lampy?
W sensie Escape'a nie nacisnąłeś? Gdzie jest ta świnia?
Dlaczego?
Gdzie ona pobiegła?
Ola. Ola! <laughs> Spoko, ona uciekła.
Naprawdę?
A co miałem wyłączyć?
Już myślałam, że zauważyłam świnię, a ty nie, naprawdę, bo tak tam nie było świni.
Przecież się przestraszyłem, ja sobie podskoczyłem. Jeszcze krzyknąłem dodatkowo.
A ja nie? Tylko się nie udaje.
Nie wiem, ty krzyknąłeś tak głośno, że nie słyszałaś, jak ja krzyknąłem. Ola, ty jesteś normalnie, nie wiem...
Bo ja się tak boję. Ja w sami surikaty się bałam grać.
<laughs>
Bo ja się lwów bałam.
To jest dobra puenta, a ja wiem, gdzie jest świniak.
Bo granie w takie gry jest koszmarne, naprawdę. Ej, tam coś skacze, widziałeś?
Wiem. O Chryste, Panie.
Tak cię nie widać, jak tak zrobisz?
O! O Jezus! Oj, dobra, dobra, to jest koniec, nie?
O, no!
Ja nie gram już dalej. To idzie w moją stronę, nie?
Hej, bo...
No! <laughs> Czaisz ten schemat w ogóle?
Ona
<coughs> Czaisz to?
i tańczy dla mnie. Świnia, chroń nas.
Jak to w ogóle wygląda? Dobra, nie ma bata. A, wyszedłem. Dobra, spoko, no.
Jasne? I nie wiadomo jeszcze gdzie. O ja walę.
A jestem cały, aż mi gorąco się zrobiło, nie?
Ej, mi też nie.
W ogóle kto tą grę wymyślił, ty?
Why?
A będzie jeszcze gorzej, ty, naprawdę.
No, pisał podsycić ogień.
Uciekam stąd, dobra, jest 37. Będziemy kończyć, nie?
Jesteś lamerem.
Dobra. No i od tego momentu zaczniemy kolejny odcinek. <laughs>
<laughs> Boże. Bo już wyszliśmy z tego czegoś.
Chciałem kaszlnąć. No. Dobra, na razie komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Lama.